Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ardir i tak od razu na wstępie chcę przeprosić za to, że mnie długo nie było, ale dlaczego mnie nie było, nie będę wyjaśniał, ponieważ to jest trudna sprawa i nie będę wyjaśniał, bo tak nie będę tracił w ogóle czasu. Chcę tylko od razu powiedzieć, że nie będę nagrywał, chcę teraz wrócić w ogóle na YouTube i nie będę już nagrywał gier, przynajmniej tymczasowo, ponieważ jak już wcześniej mówiłem, mój komputer nie domaga i ani to dla mnie nie było przyjemne, bo grałem w małej ilości klatek na sekundę i także w dobrej jakości filmy też nie były. No i co pokazywałem? Pokazywałem to, że nie umiem grać tak naprawdę, no bo trudne jest granie z lagami, tak. Więc od razu zaczynam tutaj ponownie i tak jak mówiłem, będą poradniki, poradniki, jeszcze raz poradniki, przynajmniej do czasu, dopóki nie kupię lepszego sprzętu. A co w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj chcę Wam przedstawić, w jaki sposób uaktualnić nasz system 7 albo 8 albo 8.1 Windows do Windows 10. Ponieważ jak wiecie, już mija nam powoli, mija, czy już nawet minął niby termin, do którego możemy uaktualnić, więc tutaj nam się nie pojawia znaczek, byśmy mogli uaktualnić swój system do 10. Ale są sposoby na obejście tego. Więc pierwszym z tych sposobów jest wejście w konsolę za... Wow, co ja klikam? Wejście w konsolę za pomocą administratora, czy za pośrednictwem, znaczy uruchomić konsolę jako administrator, tak. I wpisać taki oto, no zawsze zapomniałem, że w konsoli to się nie pisze, tylko wkleić. Wy oczywiście też będziecie mieli to w opisie. Wkleić albo wpisać, jak kto woli, ten taki tutaj oto, taką linijkę. I po kliknięciu Enter możemy już zamknąć konsolę i poczekać po prostu parę minut. Powinno nam się w Windows Update pojawić znaczek, że się pobiera Windows 10. Ja osobiście tego nie miałem, ale u kolegi mi się to udało zrobić, dlatego jeżeli to się nie uda, możemy zrobić jeszcze to w inny sposób. Wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy, wklejamy ten oto link, który jest także w opisie. Pobieramy to narzędzie, zapisujemy, czekamy aż się pobierze.
Po włączeniu tego programu odpala nam się, włącza przygotowanie do instalacji systemu Windows. To jest już od razu jakby uaktualniacz systemu, który pozwala nam zrobić coś dodatkowego, czyli na przykład nagrać bootowalny pendrive, czyli jeżeli ktoś nie wie, co to jest bootowalny pendrive, to jest pendrive, który po włożeniu włącza nam się instalator, tu w tym przypadku akurat uaktualnienie do systemu Windows 10. Możemy uaktualnić teraz albo utworzyć nośnik instalacyjny. Oczywiście tutaj możemy sobie zmienić, zależy od systemu, jeżeli na innym komputerze chcemy uaktualnić. Możemy utworzyć od razu USB-ka albo plik ISO, żeby w przyszłości, nie wiem, po prostu z Daemona, tak jak ja tutaj mam Daemon Tools. Jeżeli ktoś nie wie, to nieważne, po prostu plik ISO, tak. To jest obraz dysku. Można go nagrać na płytkę i z płytki od razu wczytać. Więc możemy to zrobić teraz albo później, ja już mam to sobie zapisane, chociaż na razie chcę zostać na starym Windowsie 7. Więc to na tyle. I mam nadzieję, że pomogłem, jak ktoś, nie wiem, miał problem, że chce zaktualizować do dziesiątki, a dopiero niedawno zakupił Windows, albo dopiero, nie wiem, niedawno zainstalował sobie nowy Windows, bo miał siódemkę zaktualizowaną do dziesiątki, a że musiał przeinstalować i ponownie zainstalował siódemkę, a chce zaktualizować. Mam nadzieję, że pomogłem. Więc dziękuję za oglądanie, jeszcze raz przepraszam, że mnie tak długo nie było. I do zobaczenia, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, bo odcinki powinny się pojawiać co tydzień. Może częściej, ale tego na pewno nie będę mówił, ponieważ jak to zresztą już ktoś mnie mógł poznać, to u mnie jest ciężko z filmami, naprawdę. <laughs> Więc do usłyszenia do następnego razu.